Jeżeli jesteś stomatologiem i chciałbyś pracować w kraju angielskojęzycznym, pamiętaj, że musisz udowodnić, że Twój poziom języka angielskiego jest na poziomie C1. Aktualnie można to zrobić, podchodząc do jednego z dwóch certyfikatów, albo IELTS Academic, albo OET Dentistry. Jeżeli chodzi o certyfikat OET, mamy 12 zawodów, mamy właśnie OET Dentistry, które w Polsce można zdawać przy komputerze w dwóch lokalizacjach, w Krakowie oraz Warszawie. Kosztuje około 1400 zł. IELTS Academic dostępny jest w większej liczbie lokalizacji, kosztuje bodajże 920 zł na dzień dzisiejszy. Natomiast zanim wybierzesz, który egzamin jest dla Ciebie atrakcyjniejszy, sprawdź, czy organizacja, która będzie Cię rejestrować, zezwala na zdanie danego egzaminu. Przykładowo w Wielkiej Brytanii musisz podchodzić tylko i wyłącznie do IELTS Academic, ale w Irlandii mamy wybór. Możesz podchodzić do IELTS Academic albo OET. Dlatego możesz wspólnie ze mną zapytać się Dental Council, gdziekolwiek indziej by nie byli, jaki egzamin jest uznawany. Bardzo często na stronach internetowych są podane te informacje, ale wiem z doświadczenia, że czasami jest je bardzo trudno znaleźć i wtedy ja piszę w imieniu ucznia lub po prostu jako dostawca kursów OET z takim zapytaniem do danej instytucji, tak aby już wiedzieć nie tylko dla Ciebie, ale na przyszłość. Dlatego, że czasami zdarza się, że niektórzy podchodzą do egzaminu, aby dalej uczestniczyć w jakichś kursach, wymianach, więc w bardzo różnych celach uczniowie podchodzą do tych certyfikatów. Ja będę więcej mówić na temat tych egzaminów u siebie na kanale, tak więc subskrybuj i obserwuj. No i oczywiście, jeżeli jesteś zdecydowany albo potrzebujesz jakichś innych informacji, napisz do mnie.